Cześć, ja się z Wami witam cieplutko, chociaż powiem Wam, że na zewnątrz chłodno. Dzisiaj z tej okazji, że wychodzimy na obiad, o kolację, wybieramy się do Nando's, ja postanowiłam dla Was nagrać outfit. Także standardowo zaczynamy od dołu. Botki w kolorze czarnym kupione dwa lata temu w sklepie New Look, bardzo je lubię, są niesamowicie wygodne. To, to czego nie lubię, czyli rajstopy w kolorze czarnym, spódnica z ekoskóry kupiona ostatnio w Tesco. Bardzo fajny krój. Kurtka czarna, również ekoskóra, kupiona w SheInside, jest mega wygodna. I bluzeczka w kolorze czarnym kupiona z Penneysa. Jeżeli chodzi o torebkę, to w takim kolorze brudny, brudny róż Donna Karan. Chciałam właśnie, żeby ta torebka troszkę rozjaśniła tę stylizację, dlatego że jak widzicie, dominuje tutaj kolor czarny. Jeżeli chodzi o dodatki, to tylko i wyłącznie zegarek w kolorze złotym z Guessa. Kolczyki standardowo, te moje złote plecione kuleczki. Jeżeli chodzi o makijaż, to paletkę, jaką użyłam, to była limitowanka z M A C. Ja Wam napiszę wszystko na dole. Na ustach mam błyszczyk RiRi Woo, tak, RiRi Woo, piękna, cudowna czerwień. No i włosy oczywiście wymyte, wyprostowane, zwykła fryzura i paznokcie lakier z Essie, właśnie ten taki żuczkowy, również nazwę i wszystko będziecie miały pod spodem.